Całe życie w szkole, witam serdecznie. W czasie panującego chaosu w związku z koronawirusem jestem sobie w stanie wyobrazić, że większość z Was zajmuje się tylko tymi sprawami bieżącymi. I czasami brakuje czasu, żeby pomyśleć trochę o przyszłości. Dlatego chciałbym Wam dzisiaj przypomnieć, że zbliżają się terminy do rekrutacji do szkół. Między innymi do mojej szkoły, do zespołu sportowych szkół ogólnokształcących, a konkretnie do klasy czwartej Sportowej Szkoły Podstawowej nr 14. Zapraszam Was na promocyjny filmik mojej szkoły, w którym będę chciał Was zachęcić, żebyście wysłali swoje dziecko właśnie do mojej szkoły. Moja szkoła charakteryzuje się bardzo bogatą infrastrukturą, przede wszystkim sportową, ale również szkoła posiada stołówkę i bogaty zbiór materiałów edukacyjnych i książek w bibliotece. W większości klas znajdują się tablice multimedialne oraz rzutniki, gdzie prowadzone są lekcje w nowoczesny sposób. Do dyspozycji Państwa dzieci jest pielęgniarka, stomatolog, pedagog i psycholog szkolny. Szkoła znajduje się w bardzo ciekawej lokalizacji, mianowicie w centrum Gdyni, na ulicy Władysława IV. Wokół szkoły znajdują się liczne przystanki autobusowe oraz dworzec Gdynia Wzgórze Świętego Maksymiliana, gdzie kursują kolejki SKM. Rekrutację prowadzimy do klasy czwartej w Sportowej Szkole Podstawowej nr 14 oraz w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Gimnastyce Artystycznej. Nasza szkoła jest szkołą sportową. W związku z tym w klasie czwartej mamy aż 10 godzin wychowania fizycznego. 4 godziny przeznaczone są na specjalizację z koszykówki. 5 godzin to zajęcia z wychowania fizycznego, na którym kładziemy nacisk na ogólny rozwój. Jedna godzina w tygodniu to zajęcia na pływalni. Szkoła współpracuje z klubami sportowymi, zarówno tymi koszykarskimi, jak i z gimnastyki artystycznej. Wszyscy nasi trenerzy to profesjonalni trenerzy od koszykówki, gimnastyki artystycznej oraz trenerzy od przygotowania motorycznego. Lekcje prowadzone są w mało licznych klasach, a często te klasy podzielone są również na grupy. Jeżeli chcą Państwo wysłać swoje pociechy właśnie do mojej szkoły, do zespołu sportowych szkół ogólnokształcących, a konkretnie do klasy czwartej Sportowej Szkoły Podstawowej nr 14 lub Szkoły Mistrzostwa Sportowego, to zachęcam do tego serdecznie. Chciałbym, by ten filmik był troszkę filmikiem promocyjnym mojej szkoły.
Wszelkie informacje a propos rekrutacji znajdą Państwo na stronie internetowej szkoły. W kwestii rekrutacji można również komunikować się drogą telefoniczną z sekretariatem szkoły pod podanym numerem. Wszelkie informacje o rekrutacji i terminy z tym związane znajdziecie również w opisie pod tym filmikiem. Jeżeli chcielibyście konkretnie mnie zapytać o jakieś aspekty związane z rekrutacją, to napiszcie w komentarzu, a z wielką przyjemnością odpowiem na wszelkie nurtujące Was pytania. Na koniec chciałbym zachęcić Was, uczących nauczycieli, uczących się uczniów i rodziców, którzy wysłali swoje pociechy właśnie do zespołu sportowych szkół ogólnokształcących. Chciałbym, żebyście to właśnie Wy byli pozytywnymi ambasadorami szkoły. Zachęcajcie swoich znajomych do tego, aby wysłali swoje pociechy do godnej zaufania szkoły, żeby wysłali swoje dzieci do zespołu sportowych szkół ogólnokształcących w Gdyni. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych filmikach promocyjnych szkoły. Całe życie w szkole. Pozdrawiam.